Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku tutorialu wideoninja. Dzisiaj zajmiemy się efektem tekstowym w programie Adobe Premiere Pro CC. Jeżeli jesteś nowicjuszem w tym programie, zachęcam Cię do lektury bloga, na którym jest wpis odnośnie podstaw kreowania napisów w tymże programie. Dzisiaj pokażę Ci połączenie efektów, kluczowania, nakładania tekstur na tekst. Tak więc do dzieła. Tworzymy najpierw sekwencję, czyli File, New Sequence. Wybierzmy HDV 180 P25. Klikamy OK. I pierwsze co, to tworzymy oczywiście nasz tekst, tak więc Ctrl T na klawiaturze. Wpiszmy napis na przykład. Tutaj nic nie zmieniajmy. Zatwierdzamy OK. Wybierzmy krój czcionki, jaka nas interesuje. No i oczywiście wpisujemy nasz tekst. To mi się chce, to tylda nacisnęła. OK. Wyrównajmy go na środku. Tak, tak. Trzeba delikatnie go zwiększyć. OK. Ważne, że właśnie w programie Adobe Premiere Pro nie musimy zapisywać. Po prostu klikamy krzyżyk i w projekcie już mamy nasz tekst. Przyciągamy go na ścieżkę numer 1. Powiększamy troszeczkę obraz, na przykład do 15 sekund. OK, mamy już nasz tekst. Co dalej? Zajmijmy się teraz może nałożeniem tekstury. Do dzisiejszego projektu będą potrzebne nam dwa obrazki. Pierwszy to będzie właśnie wzór trawy oraz piłka, ponieważ będzie to może taki motyw delikatnie piłkarski. Linki do pobrania obu materiałów będziesz miał poniżej w opisie filmiku na YouTubie, a jeżeli trafiłeś tutaj z bloga, to we wpisie na blogu również znajdą się te odnośniki. Ok, mamy otwartą naszą tytularkę. Przechodzimy zatem tutaj do Texture, zaznaczamy to, klikamy dwukrotnie w ten obszar, wybieramy obrazek do tekstury i jak widzisz, już jest to zatwierdzone. Widzisz tu w podglądzie, tutaj również zamykamy. Przesuńmy sobie to na początek.
Ok. Fajną metodą jeszcze, aby to bardziej realistycznie wyglądało, to wykonamy następujący myk. Przeciągamy ową trawę tutaj na samą górę, wyrównujemy. Następnie przechodzimy tutaj do efektów. Wyszukajmy sobie efektu Texturize. Przeciągamy na nasz napis. Tutaj w oknie Effect Controls wybieramy Texture Layer Wideo 2, ponieważ na wideo 2 znajduje się nasza trawa. Jak widzisz, nic się nie zmieniło. Klikamy tutaj na oko, aby wykonać to, żeby ścieżka nasza nie była widoczna. Chodzi o ścieżkę wideo 2. Jak widzisz, tutaj delikatnie się to zmieniło. Można oczywiście tutaj pomanipulować troszeczkę tymi wartościami. Zobaczmy, czy się coś zmieni bardzo. Troszeczkę jest to jakby bardziej widoczne. O, może tak. No i nasz napis trochę bardziej przypomina jakby efekt trawy. Co dalej możemy z tym zrobić? Miałem plan, aby właśnie to jakoś przekazać jako motyw piłkarski, tak więc nieodłącznym elementem będzie tu piłka. Piłkę również pobierzesz z linku, który Ci podam. Co ważne, pobierzesz piłkę w dosyć dużej rozdzielczości, tak więc najlepiej, abyś na przykład w jakimś gimpie zminimalizował obrazek do jakiejś wartości, dajmy na to 600 na 800 pikseli, tak aby on nie był duży. Wtedy, gdy nasz plik jest duży, to niestety premierka może troszeczkę, kolokwialnie mówiąc, zamulać. Dobra, ale do dzieła. Tutaj jak widzisz, obrazek, mimo to, że był pomniejszony, jest za duży. Przejdźmy zatem do Effect Controls, Motion. Wybierzmy Scale na 10, na wartość 10. Jak widzisz, piłka już jest, myślę, że będzie wielkość OK. Co dalej musimy wykonać? Jak widzisz, mamy tutaj białe tło, którego chcemy się pozbyć. A więc przechodzimy znowu do zakładki Effects. Piszemy słowo OK i wybierzemy z palety Video Effect Keying Color Key. Przeciągamy na naszą ścieżkę wideo 3, na piłkę. Key Color, czyli kolor kluczujący. Naciskamy, przenosimy na biały i tak oto białe to nam się wycięło. Ok, super. Teraz co chciałem zrobić? Chciałem zrobić tak, aby piłka jakby rozpoczynała swój tor jazdy, że tak powiem, tutaj za ekranem i kończyła również za ekranem i dodatkowo przesuwając napis, aby się on pojawiał. Dobra, czyli co musimy zrobić? Dlatego musimy przejść do zakładki Effect Controls, mając aktywny plik piłka 1.
I tutaj musimy dodać klatki kluczowe. Tutaj można dodać w ten sposób, ale na razie mamy wartość 720, czyli środek. Dajmy może na przykład minus 50, minus 150 damy. OK. Piłka jest już za polem widzenia. Dlatego też może żeby był to w miarę dynamiczny ruch, 5 sekund, ok, niech będzie. Idziemy na koniec ścieżki wideo 3 i dodajmy tutaj klatkę kluczową z wartością 1550. O, jeszcze piłeczka trochę nam wystaje, więc dajmy 1600. OK. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Trochę program mi się zacina, jednocześnie nagrywając to, ale piłka, jak widać, przemyka z lewej do prawej strony. No ale nasz napis cały czas jest widoczny. Co należy zrobić? Ok, ustawiamy teraz kursor mniej więcej w środku, aby piłka była w centralnym punkcie. I teraz na nasz napis musimy nałożyć efekt crop. Przesuwam efekt i tutaj musimy nadać klatkę kluczową atrybutowi right. Tak. Dajmy może tutaj 50%, zobaczmy, jak to wygląda. No i jakby było już ok. I teraz w miejscu, gdzie się spotyka nasza piłka, jakby rozpoczynała nasz napis tutaj, zobaczmy na przykład 80%. I potem jak idzie, ok, odkrywa, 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 więc tutaj jest ok. Pod samą końcóweczkę nadajmy, może nie, trochę wcześniej. Kilka klatek, tutaj jest wartość 50, może 30. Ok, troszkę dalej i tu już powinno być 0. Tylko zobaczmy, czy to 0 będzie. Wydaje mi się, że ok. Ok, po przeliczeniu materiału, dosyć krótkiego, nasz efekt końcowy wygląda tak. Jak widzisz, piłka odkrywa nasz napis z nałożoną teksturą. Co tutaj można byłoby dodatkowo zrobić? Wydaje mi się, że można było dodać atrybut rotation do naszej piłeczki, czyli na sam początek przesuwamy kursor, następnie na sam koniec i zobaczmy rotację 360 stopni. Jak to będzie wyglądało?
Ok, włączamy. Jak widzisz, nasza piłka delikatnie się obraca, jednak wydaje mi się, że ta rotacja jest zbyt mała, więc klikamy na naszą klatkę kluczową, która jest odpowiedzialna za końcową rotację. I kiedy nasza klatka kluczowa jest aktywna, musimy oto tym kursorem najechać tak, aby tutaj pojawiła się ta kuleczka i dajmy na przykład 720. I tak piłka wykona dwa obroty, będzie to chyba bardziej naturalne. Przeliczę, za chwilę ujrzysz efekt. Ok, efekt końcowy wygląda tak po przeliczeniu. Jak widzisz, w prosty sposób można wykonać efekt tekstowy przy użyciu kilku efektów. Oczywiście można też wykonać analogicznie powrót napisu, czyli piłka z prawej do lewej strony bądź z lewej do prawej, też przy użyciu efektu kroju. To tyle, jeżeli chodzi o taki krótki tutorial do Adobe Premiere Pro. Jest to wersja CC, czyli najnowsza. No i cóż, jeżeli Ci się spodobało, to oczywiście będę wdzięczny za komentarz. Tak jak wspomniałem, linki do materiałów, które są użyte, będziesz miał we wpisie na blogu bądź pod filmikiem w opisie. To tyle. Do usłyszenia, a raczej do obejrzenia.